Cześć wszystkim, tutaj D K, a ze mną jest.
Rolek! I witam was w pięknym umcanie.
Tak, i już mamy trzeci chapter.
Ej, nie włączyłem stopera. O, już.
Uj tam, uj tam. Szczęśliwi czasy, czasu nie liczą. Pff. Dobra. Yy.
Ej, co, co? Czemu ten? O co to chodzi? Tu chodzi, tu są te. Jakie obowiązują te?
No, to są piktogramy chyba, tak?
Znaczy, aha, czyli te wody nie będzie. Boże.
Tym będziesz się teraz zajmował. Patrz, nie możesz, nie możesz mieć rąk chyba.
Dobra, chodź, dobra, chodź.
Albo...
E...
A nie, aha, to są chyba na czarno są te zaznaczone, które tu obowiązują. A takie, które nie ma. Nie wiem, chyba tak. Źle, to, to musisz do lasera zrobić.
Aha.
O, wiem, no. I możesz to obracać w, laser, w laserze. I musimy chyba tak zrobić. Czekaj, patrz. Musimy wszystkie zasilić. I patrz, ja, ja, ja będę operatorem lasera.
Dobrze, ty jesteś e, pro.
O, patrz. I przechodzi przez to? Przechodzi, nie?
Wow, dobre.
I teraz musisz zrobić jeszcze tam... Yy... <clears throat> No, no, no i z drugiej strony. I otwarło się?
Jej, troszkę niżej, troszkę niżej. E... Ej, teraz zablokowało to. O, teraz idealnie.
I co? Ty, ma, ty masz tam jakiś ten przycisk, żeby coś? Czy po prostu mogę...
Idę. Przełącznik aktywny.
Mogę już przejść tam?
O, o. Ale dalej nie mogę przejść.
Mogę już przejść?
Hmm.
I...
Aha, dobra. Chodź.
Mogę iść?
Mhm.
Okej.
Chodź. Um, umc.
No idę, idę, idę. No w sumie umcanie jest szybsze. Co tu jest?
Je, je. Ej, dobre. O.
Yy, mamy coś takiego.
Mm.
<gasps> Tu mam wieżyczki, kurde. Wieżyczki będą strzelać.
E, o kurde, a...
Trzeba ich wy-, wyeliminować. Je.
E,
A, bo teraz nas nie widzą. Yy, czekaj, tu, tu on, tutaj chyba zrzucą nam ten, tą kostkę do zmieniania.
tak. I, i mamy zasilić... O kurde. Jacyś snajperzy, bo mi z laserem ten.
Patrz, yy, widzisz? Yy, chyba musi być portal tu. Czekaj. Jeden musi być tu, a drugi musi być chyba tu.
E, czekaj, mogę przejść? Nie mogę przejść przez ten laser, dobra?
Widzisz? Jeden tu, drugi tu. Yy, musisz tam przejść przez to i rzucić go. Tylko uważaj na te, te, bo cię będą bili.
A, dobra. Ała!
Uciekaj!
Oh yeah.
Czekaj, no i co to robi?
Trafiłeś. Mm. Aha, może teraz mam tutaj stanąć?
Gdzie?
Tutaj?
Ja mogę chyba ich zabić przez ten laser. Mogę ich spalić.
O!
Dokładnie.
O, dobry.
Przecież one są takie jak my.
T K myśli.
Nie, ja nie. A nie, ja jestem robotem w sumie.
Of the test. They are no more important to you than you are to me.
I... Czekaj, no i zostawi mi to.
Mhm. Ej, a tam, tam naciśnij, spróbuj nacisnąć.
O, patrz.
Space, skok. Ale co mi tutaj jest space?
No skok. Aha, nie, chodź teraz do mnie.
<laughs> Jak?
No co, he, he.
Aha, tu. Ej, jak?
No tu jak.
Muszę sobie... Aha, dobra, tutaj jest przecież.
No ej, ziom. Nie przesuwaj tego, bo się chyba nie weźmie. O, prawie ten dotknąłem.
Sorry za mój joger.
Mhm.
It would compromise the test to divulge individual scores.
Co? Co, już koniec?
No, to na razie chyba jest takie łatwe.
However, I can tell you that at least one of you is doing very, very well.
Nie strasz mnie.
Please continue into the next test chamber.
Pum, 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 pum.
Przynajmniej jeden z was się sobie bardzo dobrze radzi.
Powiedz, że to ty.
Nie, to ty.
O, hihi.
Ciekawe, czy kiedyś będę przed tobą. Zawsze ja, ja, ja cię gonię, patrz, ty uciekasz.
Nie, bo jest... Grubas jesteś.
Grubas ze mnie?
Ej, w sumie w realu też, nie?
Ja jestem grubas?
Nie.
Tak, jestem gruby.
Jest przypakowany.
I don't know what you think you are doing, but I don't like it.
O, hehehe. Wygrałem. Nie, wygrałeś.
I want you to stop.
Jakim prawem?
Tak?
The two of
Czekaj.
To dałeś...
you have forged an
Aha, bo teraz
Y,
excellent
jest ten ka- kamień,
ja, dałem, ja dałem
partnership,
papier.
nożyczki?
with one of you handling the cerebral challenges, and the other ready to ponderously waddle into action
Ej, to jest zarąbiste. Jeszcze raz.
Nie, uciekam.
should the test suddenly become an eating contest.
No już sam ze sobą gra.
Tu można przejść chyba. Aha, nie, musisz tu coś zasilić.
Ja już uwielbiam tą grę.
Musimy zasilić.
Gram w nią dopiero pół godziny, a już ją uwielbiam.
Mhm. Uwielbiam to. Czekaj, patrz, chyba musimy... Jeden musi stanąć tu.
Uwielbiam grę. Mhm.
Aha, wiem. Dobra, to jest epickie. Musisz mnie poprowadzić jak w tym. Jak w takiej jednej grze. Yy, stań na jednym.
Och, to jest cudowne.
Yy, gdzie jest ta kulka była? A na drugim?
Tu jest puszka. Boże, nie puszka, tylko...
Gdzie jest puszka?
No, do, tobą jest... Yy, jest skrzynka.
A jak ja mam tam wejść?
Może...
Czekaj, albo nie, wejdź tam jeszcze. Jeszcze raz tam wejdź. No wejdź na to. Czekaj, ja sobie przejdę tu.
Ej, wiem! Aha. Wiem, masz się po prostu... Jak ja do góry to dam, to skoczysz pomiędzy tym na dole. Tak jakby.
Tu mam wejść?
Znaczy...
No. No zejdź z tego.
A teraz jak dam? Aha.
Dobra, nie. Teraz zrób tak, żebym ja przyszedł tędy. Bo chyba muszę tak po kolei.
Aha, no tak, to jest taki labirynt.
Dobra, sobie rzucę portal. No, dobra.
Teraz ja na...
Nie!
Orange just taught Blue a valuable lesson in trust.
Jak się przestraszyłem.
For that, Orange receives seventeen size
Gdzie jesteś?
Ten lekcji zaufania.
collaboration points.
Ty znowu pomarańczowy dostałeś. A ja nic nie dostaję. Dobra, jeszcze raz.
Boże, przepraszam.
Dobra. Nie będę już stawał na tym, co się rusza.
No. <laughs> Ale najpierw trzeba obczaić, co się dzieje.
Dobra. No, teraz coś tam zrób, żebym ja mógł przejść tutaj. O, musisz to obniżyć, no.
E, czekaj.
Yy, Okej.
O, widzisz, ale to jest inteligentna gra.
Okay. Yy, to chyba się nie obniży.
Teraz możesz iść. Je, czekaj, jeszcze nie.
Nie!
Orange really isn't a human. The lesson on trust only needs to be taught once.
Boże. Nie strasz mnie.
Orange is penalized one science collaboration
Co?
Nie strasz mnie!
point.
<laughs> Sorry.
To takie jest ten, takie straszne, takie puf, nie macie.
Nie, nie zauważyłem, że iść. Jeszcze, dobra, teraz y, spokojnie, możesz iść.
Aha, teraz mogę iść, no. Dobra, otwieraj.
Nie ruszaj, nie ruszaj się, dopóki nic nie powiem. Teraz możesz iść.
Teraz obniż to.
Teraz się nie ruszaj.
Znaczy, podwyż. Ja sobie nie wiem, po co daję takie checkpointy, ale no. Dobra.
Y, czekaj, teraz się nie ruszaj.
No.
Ale w sumie teraz możesz... Czekaj, nie ruszaj się.
Bo to obniża. Nie, to na pewno nie to.
O, to teraz przejdź, teraz przejdź. Teraz przejdź i nie ruszaj się. Ej, zejdź z tego! Zejdź z tego! Nie, idź w lewą stronę. Pro, dobrze. <laughs> Teraz.
Aha, bo tu się nie rusza, nie?
Trzymaj się. O i teraz. Teraz, aha, przejdź sobie i ja puszczę. No, wejdź sobie.
A boję się. Dobra, no.
Nie, nie bój się. I teraz sobie tam skoczysz. Tylko teraz co z tym zrobić? Hmm.
Teraz muszę wrócić.
<laughs> Co? No czekaj, nie ruszaj się. Czekaj na moją sygnalizację.
Dobra.
Raz.
Yy...
Teraz muszę to na, na sam dół obniżyć. Aha. Czekaj. Yy.
Jeszcze mi kostkę zgniecie, zgniecie.
Hmm.
Czekaj, ja w sumie mam tu portal. To ja sobie tu przejdę.
O, wrzuciłeś. O, widzisz, dobry. Teraz y, portal gdzieś tutaj zrobić?
Nie, nie dam rady. Muszę, musisz dalej, naszym dalej musisz mnie prowadzić. To musisz to, to, to obniż.
Czyli mam na... Y, sorki. Prosty mechanizm, ja sobie zapominam.
Okej. Dobra, teraz zejdź, tylko, tylko zejdź.
Ale to wtedy cię...
Nie, nie zgniecie mnie.
Aha. <laughs> Całe szczęście.
Dobra.
Teraz na dół. Y, nie ruszaj się. Możesz iść.
Yy, czekaj.
<laughs> Tak niepewnie.
Nie! Aha, dobra. I teraz nie, teraz muszę wrzucić...
Nie, nie, nie wracaj się z powrotem.
Yy, weź mi, weź tą ten ode mnie. Bo ja nieważne, ja mogę zginąć. Ale kulka musi być.
Mogę.
No weź ją. E, kliknij. Co tu się stało? Nie twórz portalu. <laughs>
<laughs> Możesz przejść?
Weź ten portal. Nie mogę przejść.
O. E nacisnąć? No i nie naciskam E i...
No E. To ja dam E.
O, jest, dobra.
Aha. Teraz ja muszę... Aha, ja tam nie przeskoczę chyba. I...
Um, jak ci mogę, przyjacielu, pomóc?
Ja muszę przejść tutaj gdzieś.
Trzeba ci obniżyć, tak?
No.
Droga wolna.
Dobra, teraz chyba przejdę.
Okej, jesteśmy.
Yeah.
Teraz ja to, ja to zrobię. Kurde, no mam jakieś dziwne takie bugi, że jak jest przycisk nieaktywny, to taki mam dźwięk o wysokiej częstotliwości.
Weź. Pytanie, czy laserem możesz mnie zabić?
Taki... Mogę. Znaczy mogę cię dupsko przypalić.
Aha.
Czekaj, zobaczmy, czy to działa. Będzie działać.
Działa.
It's working.
While it may appear that I am
Okej.
Idę dalej.
only tracking your accomplishments using science collaboration points, the truth is every aspect of your performance will be
O, koniec. Komuś mi to.
Okay. Ej, to są dwa chaptery, to na pewno nie jest dwadzieścia minut.
reflected in your final score. For instance, Orange,
To ten?
Dobrze, dobrze siedzę?
you just lost two opportunity advisement points.
Znaczy dobrze weszłem?
Wszedłeś dobrze.
Wszedłem. Powiedziałem weszłem. Ble.
O ty. Czekaj, napiję się, nie będzie chyba słychać. Mm. Co to jest? Ty nowa ta.
Czekaj, ty jesteś Peabody, a jestem Atlas?
Tak, ty jesteś Atlas.
Jestem Atlasem, yeah.
Jestem, ja jestem, ej, ja jestem Perfect Body.
To reiterate, this is not a
Perfect body, tak.
Ty już piąty chapter, a myśmy zrobili dwa i dziesięć minut.
competition. Still, if it were, Orange would be
Co
Dobra, no to jedziemy
winning.
jeszcze, jeszcze, jeszcze dwa
dalej.
It's not, though.
zrobimy.
Cztery? Patrz, ale to jeszcze bardziej, bardziej skomplikowane.
No.
Czekaj, tu mamy, tu mamy kostkę.
No później będzie pewnie po jednym, ale to szczegół.
Mhm.
Przeczytam sobie ostrzeżenia.
<laughs> Tak, to na pewno cię zrelaksuje.
<laughs> Już nie ma. Są. E, poparzenie prądem, więc i jakiś zapach.
Ko kostka i takie... To tego jeszcze nie było.
To, także uważaj.
Czekaj, tu kostka spada. To możemy ją wziąć.
Wziął.
Aha, to jest taka nieskończona ten.
Aha.
E, czyli jak nam spadnie, no to możemy dalej to rzucić. Czekaj, to ja chyba wiem.
Blue receives five science
Co?
Lol.
collaboration points.
Przyznaniem.
Ja się boję. O Jezus. Ej, tutaj trzeba nacisnąć, ale to...
O, patrz. Coś takiego. Gdzie? A tu też. I...
Może jakiś portal? Nie, nie da się.
Co to zrobiło? To tak wynosi do góry cały czas. A tu mogę wejść jakoś?
Mm.
Nie mogę, nie? A mogę wejść na to?
To ci chyba niespecjalnie coś nic ci nie da chyba. Ej, a...
A jak spróbuję na, tutaj dać?
Aha.
Aha, czyli jak dam teraz tutaj, to ty będziesz mógł wejść tutaj. To idź tam.
A! Lecę, ale...
Przeskocz.
Jestem. I teraz yy,
Teraz, teraz tu wejdź i ja teraz muszę... Mm,
przybliżyć ten do mnie, czy coś w tym stylu.
co to się robi?
Daj, te, yy, daj ten, yy, tutaj. Tutaj chyba.
No tak, ale...
Ale czekaj, bo się obniża.
Nie, musisz chyba sobie dać, zrobić na, tutaj, tu i potem tu.
Nie? I wtedy sobie... Yy, jak to się będzie przy ten...
No to podwyż teraz i zaraz skocz.
I potem muszę szybko zrobić, otworzyć...
To, to zrób, zrób teraz i ja sobie zaraz przejdę.
Tfu. No.
E, przechodzić?
Ja jeszcze nie. A, dobra. Uważaj.
<laughs> Jeszcze nie. I teraz e, jak trzymaj jeszcze do góry i tutaj teraz po, po lewej, po twojej lewej, tak?
Kurde, ale bym... A ty... Czekaj, ja... A to widziałeś, jak to się podwyża? To do końca się podwyża, że możecie zgnieść?
Tak, ej, już nie podwyżaj, proszę cię. Teraz tu.
Dobra, no spróbuj tam skoczyć.
Spadam! Ja jestem.
Okej, no i idź tam dalej. I co tam masz?
Tutaj mam przejście.
Czekaj, ja w sumie zobaczę, co, co, co tu patrzysz. Aha, możesz...
Tutaj y, mogę ci zrobić portal. Zrób, y, czekaj, zrobię ci tutaj.
Tylko, tylko gdzie?
Um, aha, gdzie? Y, tam. Kurde, musisz sobie podwyższyć to.
Czekaj, nie, ja sobie patrzę, ja sobie postawię to tutaj.
Tutaj.
Yy.
Tak, podwyż sobie to tutaj i tutaj dam ci portal. Tu, tutaj.
No fajnie mówimy to tutaj, a to, to tutaj.
Wejdziesz tam, nie wejdziesz tam.
Yy. Nie, wejdę.
Jak usunąć?
Tu wejdę, a ty zrób tutaj.
Jak usunąć?
Patrz.
Ja tutaj zrobię, wiem, na tym białym.
Tutaj.
Ale, o, ej, kurde, źle zrobiłem. Znaczy, źle zrobiłem.
Dobrze.
Tutaj. Come on, come on, baby, come on.
Okej.
As an impartial collaboration
Yeah. Już koniec chaptera.
Ale dużo napisania, znaczy do czytania.
facilitator, it would be unfair of me to name my favorite member of your team.
Ja nie czytam tego. Szkoda, że nie ma do polskiego dubbingu.
However, it's perfectly fair to hint at it in a
Znaczy czytam, ale...
Co ty, GLaDOS w polskim dubbingu, ciekawe jakby ją zrobili.
way that my least favorite member probably isn't smart enough to understand.
Rymuje się z pieskiem.
Rhymes with blue,
Z pieski.
Pomarańczowy idzie bardzo dobrze.
orange. You are doing very well.
He, pomarańczowy idzie ci bardzo dobrze.
No ona cię, ona cię ten, yy, jak to się mówi?
Co?
Yy, bardziej ten, wyższa.
Ona jest bez... lekko stronnicza.
O, no, to jest dobre słowo. Myszka mi się pokazała.
Ona jest, ona jest codziennie lekko.
I ona już jest. Dobra, nie, koniec, nie będą prawa autorskie. Kiedyś ich czytałem. Znaczy czytałem, twój, co?
Sometimes testing has to occur outside the
czternasta minuta.
Oglądałem.
confines of the lab.
Co się dzieje?
<clears throat> Spadamy na dół.
This next test is so outside the
Ale, by, ale urwał.
czternasta minuta, jeszcze ten chapter i wiesz.
box, I can't, I mean won't even tell you what you're looking
Ej,
Dobra, nie będę mówił czasu.
for. You will know it when you find it.
tu nie możemy iść, nie? Nie mów ile czasu. Na filmiku to będzie widać.
Wiem. Szcz- Szczęśliwie czas nie liczą.
Ten. Tak.
Ale ci się trzęsie jakaś antena na dupie.
Tu mogę wyjść.
Przepraszam za słowo.
Antena? Mam antenę na dupie, czekaj, pokaż. To nie jest na... To jest na mojej tej. Głowie. Nie, nie na głowie. Czekaj, ej. Co mam tu zrobić? Tu możemy dać portal i gdzie dalej? Tam coś było?
A, tam tu... Czekaj, tutaj...
Lul? Co my tu robimy w ogóle?
Tutaj jest coś białe.
Gdzie?
No zrobiłem, ale... Czekaj, zrobię...
A tu tutaj teraz daj, tu. Tu, tu. No i wchodź tam, zobacz, co tam jest.
Ej, chodź. Okej, przyszedłem.
I zamknęło się.
Insert, insert, jak to?
Dobra, ja sobie zrobię już.
Chodź.
Aha.
Jakiś insert, o, ty.
Insert disk. Yy, dysk. Trzeba znaleźć dysk. Pamiętam to. Nasze nie pamiętam. No. Musimy tu gdzieś znaleźć jakiś dysk. Taką dyskietkę.
To, aha.
Tu powinno być. Nie, nie tu.
A,
Yy. Kurde, nie, źle. Można jakieś rzeczy ten podnosić. Chyba.
tak?
No.
A.
Jest tu dyskietka? Co?
A może tam trzeba wejść? Mm.
No gdzie? Do dyskietki?
<laughs> Nie.
No to stacji dysku.
Tego, do tego pomieszczenia.
A da się tu wejść? Nie da się.
Jak to się nie da?
Nie da się.
Da się.
I... Którym się brało przedmioty?
Kurde.
Podnosiło.
Nie da się tam wejść.
O! Iskry elektryczne.
F. Przytrzymaj do odliczenia.
Aha. Patrz, ty tu masz ten, ten drugi. Musimy to zrobić naraz.
E, którym to naciskasz?
E, chyba. No E. To czekaj, to ja zrobię odliczanie.
Dobra, no to... Mhm.
Jak będzie go, to od razu naciskaj. <gasps> Otworzyło się coś. Dobra, jeszcze raz.
<laughs> To musisz szybko lecieć?
Dobra, mam port portal tam. Dostałeś tam. Ale przejdź tu.
Nie mogę wejść.
No bo jakoś tak dziwnie postawiłem. Czekaj, to jest prawie chyba.
Okej.
Okej, tu powinien. Tu jest dyskietka, patrz, mam dyskietkę.
O, dyskietka, to jest płyta z...
Patrz, chłopie. Ale jaka super płaska, patrz.
I patrz, nie widać jej prawie, jak się tak, wiesz. Dobra, chodź. <laughs>
Frisbee, ta, jeszcze ten wrzucę do tego. To chcesz dyskietkę?
No nie. Chodzisz po niej, no jak możesz.
<gasps> Kurde, jakiś
Boże, jak ona wiel...
Congratulations. You managed to complete this absolutely meaningless
dziwny głos mam, ej.
Tego
test.
Ja to, ja to muszę poprawić.
całkowicie pozbawionego znaczenia testu.
Oh, I almost forgot. When you go outside the testing courses, the only way I can retrieve you is to violently disassemble you, and then carefully
Też masz takie ten, takie bzyczenie?
Mm,
reassemble
Takie brzydy?
nie, teraz nie.
you. Luckily, you don't feel pain.
Co, co to jest za... Jaki masz dźwięk teraz tego, tego?
At any rate, you don't have a way to communicate that you feel pain.
No takie, takie kobiece.
No ale nie tej...
I consider that a failing, by the way.
Coś stało?
Co to było?
O, chyba już koniec chaptera.
Chyba tak, no rozwaliło nas na koniec.
I w sumie dobry moment na zakończenie.
Mhm.
A ja znów przed tobą. <laughs>
Jak ten czas leci.
No.
<clears throat> No znowu spadamy. <gasps> Osiągnięcie, yeah.
Stop it. What if you froze
E.
Przestań.
like that?
A gdyby ci tak zostało?
There must be something wrong with the reassembly machine. Well, let's do some tests and see what happens.
Latos. Dos. Liczba kroków.
Patrz, zrobiłem więcej kroków niż ty.
Ale zrobiłeś dużo kroków.
Patrz. E, kurde.
Punkty za współpracę naukową.
Ty te, masz teraz jakieś takie dziwne odgłosy?
Nie.
Dwa i pół tysiąca kroków. Dobra, kończymy ten odcinek, bo nie wiem, co się dzieje i muszę to ogarnąć. I do zobaczenia w, w kolejnym odcinku.
Umc, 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 umc.
Zbliżenie? <gasps> Zbliżenie jest, patrz. Dopiero teraz o tym ten łatwe zbliżenie.
Zbliżenie.
Portal dwa.
Czekaj. Ej, jesteś ten. Nie masz nic.
Co? Pff. Gdzie ty mi to patrzysz?
To jest...
Gdzie tam mi to patrzysz? Dobra, kończymy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
No, y...
Pa, pa.
Opa!